Radio Niepokalanów 102,7 FM oraz 98,6 FM w Łodzi.
Błękitne granie.
Pokój dobro. W kolejnej audycji o zagrożeniach duchowych i nie tylko witają Państwa i Paulina Wysocka.
Ojciec Remigiusz.
Już po raz siódmy dzisiaj spotykamy się z Państwem na Błękitnej Fali w ten czwartkowy wieczór. Tydzień temu poświęciliśmy trochę czasu sprawie amuletów i talizmanów. Szukaliśmy też odpowiedzi na pytanie, czy można bez konsekwencji posługiwać się, czy też posiadać takie przedmioty, które w jakiś tam sposób zostały poświęcone złemu duchowi. Po tej audycji otrzymałam wiadomość od jednej z naszych słuchaczek, która napisała, że kiedy posłuchała naszej rozmowy, pozbyła się z domu kilku rzeczy. To takie pozytywne świadectwo na początek. Ale nie zawsze z tym pozbyciem się różnych rzeczy jest tak prosto. Ojcze, wracając jeszcze na chwilę do tematu amuletów i talizmanów, niejako podsumowując ten temat, spróbujmy zadać sobie takie pytanie, jak to wszystko działa. Znalazłam świadectwo Barbary, to jest świadectwo pochodzące z miesięcznika Miłujcie się z roku 2006. Zresztą całe to świadectwo będą mogli Państwo znaleźć na naszym radiowym Facebooku, ale może fragment na początek przytoczę. Pani Barbara pisze tak. Miałam kłopoty ze zdrowiem i poradzono mi, żeby udać się do bioenergoterapeuty, który słynął ze skutecznej pomocy ludziom. Przynajmniej tak mi opowiadano. Pojechałam, poddałam się kilku seansom. Oprócz tego zaproponowano mi kupno i noszenie pierścienia Atlantów. Użyto nawet różdżki, aby wybrać odpowiedni palec, na którym ten pierścień miał się okazać najskuteczniejszy. Pełna optymizmu wróciłam do domu i nosiłam na palcu swój nowy nabytek. Na początku zdjęłam z szyi medalik, bo jakoś tak zaczął mi przeszkadzać. O modlitwie nie było mowy, opuszczałam też msze święte. Coraz częściej miewałam do Pana Boga pretensje o wszystkie niepowodzenia, które mnie spotykały. W końcu zaczęłam bluźnić przeciwko niemu. Dalej, pisze pani Barbara, stałam się bardzo nerwowa. Moje reakcje i wybuchy złości były nieproporcjonalnie silne i agresywne w stosunku do innych przyczyn. Miałam poczucie braku sensu życia, towarzyszyło mi nieustanne uczucie niepokoju i zagrożenia.
Nękały mnie także przykre sny, często koszmary, po których zrywałam się po nocach, długo nie mogłam zasnąć. Zło, które rodziło się we mnie, dotykało nie tylko mnie, ale również moich najbliższych. Stałam się podejrzliwa wobec wszystkich i wszystkiego. Miałam wrażenie, że każdy spotkany przeze mnie człowiek chce mnie tylko wykorzystać. Byłam skłócona z niemal całą rodziną, ogarniało mnie przygnębienie, pesymizm, bezsilność, osamotnienie, niezrozumienie, depresja z towarzyszącymi jej myślami samobójczymi. I tak dalej, i tak dalej. Pani Barbara pisze. Ojcze, może na początek, w jakich sytuacjach często pojawia się właśnie taka propozycja? Bo tak jak tu czytaliśmy, miałam kłopoty ze zdrowiem, czy jakieś trudności i poradzono mi. Jak to jest?
Ja myślę, że bardzo często zły pod płaszczykiem właśnie dobra wykorzystuje nasze słabości. To bardzo fajnie widać w sytuacjach, gdy na przykład mówimy o zagrożeniach sektami, tak? Osoby, które mają depresję, są w jakimś ciężkim stanie psychicznym, finansowym, są wyszukiwane, gdyż są to jednostki, które są rzeczywiście bardzo mocno osłabione. I w tym momencie jest to bombardowanie miłością i zdobywa się takiego nowego adepta, załóżmy do danej sekty, prawda? Wtedy, kiedy jest słaby, wtedy jest też czynione nad nim właśnie takie pranie mózgu, tak? Które powoduje, że rzeczywiście człowiek się z tą sektą zaczyna identyfikować i nie potrafi potem z niej wyjść. Podobnie działa diabeł, uderza i wykorzystuje nasze pragnienia, nasze słabości, nasze zniewolenia, nasze przywiązania do pewnych rzeczy, tak? Jak to mówią ojcowie duchowi, że szatan rzeczywiście to jest prawdziwa walka. Szuka najsłabszego punktu w twierdzy, którą jest człowiek. I tam atakuje. Diabeł nigdy nie atakuje w to, co jest mocne, tylko w to, co jest w nas najsłabsze. Więc jeżeli rzeczywiście będzie to jakaś moja słabość, w sensie choroby, a może jakieś właśnie pragnienie, pragnienie mocy, pragnienie kariery, pragnienie czegoś, tak? I w tym momencie ktoś daje mi fantastyczny środek. Jeżeli będziesz to nosił, zdobędziesz niesamowitą karierę, zdobędziesz kogoś, zdobędziesz jakieś wpływy, zdobędziesz majątek, albo zdobędziesz zdrowie. Te amulety chociażby dokładnie są na wszystkie różne możliwości. Jeżeli ktoś się im bliżej przyjrzy, no to mamy amulet właśnie na szczęście, mamy amulet na zdrowie, mamy amulet jakiś tam miłosny, mamy amulety jakieś tam inne, prawda? Diabeł daje to, co my chcemy.
I pomagają?
Czy pomagają? To jest trudne dosyć pytanie, bo powiem tak. Zdarzyć się może rzeczywiście realnie, że ta pewna rzecz będzie oddziaływać na nasze życie tak, jak żeśmy sobie tego pragnęli. Przez jakiś czas. Spotykając świadectwa właśnie różnych ludzi, tak? Gdzie demon daje jakieś rzekome dobro materialne.
czy jakąś zdolność. I ta zdolność przychodzi, czy te dobra materialne przychodzą. Ale wraz z tym przychodzi jedna wielka ruina duchowa, przychodzi ruina psychiczna. Te osoby zdobywają jakąś tam karierę, a z drugiej strony są totalnie niszczone wewnętrznie. Tak jak tutaj było przed chwilą w tym świadectwie, pojawia się awersja na sakrum, czyli nienawiść do Boga, nienawiść do modlitwy, do wszystkiego, co święte, do świętych przedmiotów. Więc może tak się zdarzyć rzeczywiście realnie, że jakieś rzekome dobro ja otrzymam. To jest to, co się działo dokładnie na pustyni, tak? Gdzie szatan mówi do Jezusa, oddaj mi pokłon, a ja dam ci to wszystko, bo to do mnie należy. Dlatego Jezus nazywa go, że szatan jest panem tego świata, księciem tego świata. Tego świata, w sensie świata materialnego, świata pozbawionego Boga, przywiązanego właśnie do rzeczy materialnych, do tego, co takie przyziemne, czasami aż brutalnie powiem zwierzęce, tego, co nie jest uduchowione.
Przypomina się film Adwokat Diabła, można powiedzieć. Czyli możemy dostać to, co chcemy, ale konsekwencje, które w końcu przyjdą, mogą niestety przerosnąć to, co chcieliśmy.
Zgadza się, znaczy zawsze przerastają, bo dochodzi do zniewolenia czy nawet do opętania. A to, czy otrzymamy to, wcale też nie byłbym taki pewny. Diabeł jest kłamcą. Diabeł może obiecywać coś, czy próbować coś obiecać, a dokładnie wiadomo, diabeł jest kłamcą. Czasami na egzorcyzmach, kiedy demon próbuje oszukać egzorcystę, i jeżeli przez brak jakiegoś takiego czuwania nad sobą egzorcysta pójdzie w ślad za tym, co mówi demon, potem się po jakimś czasie okazuje, przecież to było kłamstwo, tak? Egzorcysta mówi do niego, przecież kłamałeś. Diabeł się śmieje i mówi, ale przecież ty wiesz o tym, że jestem kłamcą. Jestem kłamcą, więc on może udawać i udaje kogoś, kim nie jest. Udaje, że może dać nam rzeczy, których nie jest w stanie nam dać. Jakieś dobra, prawda? I nie powinniśmy temu wierzyć. Jak mówi Jezus, jest ojcem kłamstwa i od samego początku jest mordercą. Jest tym, który tak naprawdę zabił nas, tak? Poprzez grzech pierworodny utraciliśmy zbawienie. Dzięki Jezusowi otrzymaliśmy je na nowo. Ale to On jest tym, który tak naprawdę zabija.
Czyli jeśli zastanawiamy się, czy jakieś przedmioty, które mamy w domu, czy na przykład właśnie jakieś wisiorki są na pewno w porządku, to takie objawy jak depresja, jak myśli samobójcze, jak jakieś skłócenie w rodzinie, osamotnienie, to mogą być sygnały, prawda?
Mogą być, to znaczy jasne, oczywiście to nie musi być od razu tak zdeterminowane, że jeżeli ja mam te rzeczy, to tak się stanie, albo jak ja ich nie mam, to będzie spokojnie. Może być też tak, że ja posiadam pewne rzeczy, a na zewnątrz nie potrafię zobaczyć jakichś złych czynników, które się objawiły.
I może być tak, że demon uderza zupełnie w coś innego, zupełnie w jakąś inną sferę, z której sobie nie zdaję sprawy, o czym nie wiem. A ogólnie dalej życie toczy mi się spokojnie. Ja pamiętam taki dosyć mocny przykład, o którym pisał jeden z egzorcystów, gdzie w czasie podróży do Brazylii jedna taka młoda para, młode małżeństwo, będąc na plaży, uczestniczyło w rytuałach tamtejszych, że tak powiem, tak? W Brazylii jest capoeira, ten taki taniec, walka, coś w tym stylu. I trzeba wziąć pod uwagę, że ta sztuka walki ma bardzo głębokie zakorzenienie w rytuałach, w kultach candomblé. To nie jest chrześcijaństwo, to są kulty spirytystyczne, gdzie dochodzi w nich do opętania. To trzeba też sobie jasno powiedzieć, gdyż te osoby rzeczywiście, w te osoby wchodzi duch. Bóg tak nie działa. No i teraz oni uczestniczą w tym pokazie tej sztuki walki. Fajna muzyczka, wszystko jest niby bez żadnego problemu. Zakupują maski, które tam sprzedawali na miejscu, no i przyjechali tutaj z powrotem do Europy. Mieli małe dziecko. Okazuje się, że od tego momentu zaczęły się dziać dziwne, dziwne rzeczy z dzieckiem. Malutkim dzieciątkiem. Dziecko nie jadło całymi tygodniami. Teoretycznie powinno umrzeć z głodu. Nic mu się nie działo. Wydawało z siebie jakieś dziwne dźwięki po nocach. W końcu poproszono kapłana, egzorcysta, aby przyszedł też tam. Zaczął się modlić. Światło w mieszkaniu zaczęło wariować, żarówki się gasiły, włączały. Przyszedł do pokoiku, gdzie było to dziecko. Kiedy zaczął odmawiać modlitwę, uwolnienie, prawdziwa, totalna nienawiść, która biła od tego malutkiego dzieciątka. Więc jeżeli ktoś <laughs> nie wierzy w te rzeczy, no to tutaj nie ma czegoś takiego jak, że ktoś temu dziecku coś powiedział i teraz ono udaje. Nie, to jest małe dziecko, które ma parę miesięcy, które nie udaje, które po prostu zachowuje się adekwatnie do tego, co się dzieje. To dziecko było opętane. W czasie egzorcyzmów okazało się, że przyczyną opętania tego dziecka była właśnie ta maska, którą oni tam przywieźli. Żebyśmy dobrze to zrozumieli. Są rzeczy, które mogą brać udział w pewnych rytuałach. Rytuałach, które są demoniczne. Nawet jeżeli autorzy tego tak nie twierdzą. No, Pismo Święte mówi wyraźnie to, co żeśmy słyszeli. Nie ma innych bogów, są demony, które się czci. Więc jeżeli nad tymi przedmiotami są uprawiane pewne czary, gusła na cześć danego bóstwa, czyli demona, to wraz z tym przedmiotem idzie też pewne przekleństwo. Tak jak my jako kapłani błogosławimy różaniec, medaliki i ma to przynosić błogosławieństwo osobie, która wierzy, która się modli, która te przedmioty nosi i używa, tak z tamtymi rzeczami idzie autentycznie przekleństwo. I to się też dokładnie odnosi do tych wszystkich różnych amuletów, talizmanów, różnych tych takich rzeczy, które właśnie też przewozimy skądś tam. Oko proroka na przykład z Turcji, to jest amulet. I wiele, wiele, wiele innych rzeczy, które się rzeczywiście zdarzają. Różne właśnie figurki tych bóstw gdzieś tam wschodnich, czy nawet chociażby tak powszechne u nas papirusy egipskie, przecież tam są te symbole tych bóstw, które gdzieś tam w Egipcie były czczone. Jak najdalej od takich rzeczy, tak? Żeby środowisko naszego życia rzeczywiście oczyścić z rzeczy, które nie mają nic wspólnego, że tak powiem, z naszą duchowością.
Pani Barbara dalej w swoim świadectwie opisuje, jak próbowała pozbyć się tego pierścienia, który ona akurat pierścień Atlantów miała na ręku. I jaka to była długa droga, bo zawsze coś przychodziło, co jej na to nie pozwalało. To myśl taka, że no to ileś kosztowało, no to szkoda wyrzucić. Może też przyjść myśl, że to jakaś pamiątka, tak jak ojciec mówi, maski przywiezione z Afryki, no to przecież poszło na to ileś pieniędzy, wycieczka, taka pamiątka i zawsze coś. Czemu tak trudno pozbyć się takich rzeczy?
No, zawsze znajdziemy 150 powodów do tego, żeby tego nie zrobić. To jest też pokusa. To jest rzeczywiście realnie pokusa. Zdaję sobie z tego sprawę, że pewne przedmioty mają w sobie jakąś tam wartość. No nawet chociażby te pierścienie Atlantów robione ze złota czy tam ze srebra, ale są to przedmioty, które niosą ze sobą przekleństwo, a nie błogosławieństwo. Chciałbym też zauważyć tam w tym świadectwie, to było bardzo, bardzo mocne. Ona, będąc tego bioenergoterapeuty, tam użyto wahadełka, na którym palcu najlepiej to nosić. To jest też taki dowód z tymi, którzy tak bardzo lansują chociażby radiestezję, tak? Bo tutaj mamy do czynienia z radiestezją. Szukanie żył wodnych. Przynajmniej do tego zazwyczaj się to odnosiło. Nie. To jest okultyzm, to jest prawdziwy okultyzm. Zobaczcie, te osoby bardzo często dokładnie chociażby używają tego, zadając pytania w każdej dziedzinie. Chociażby właśnie nad którym palcem nosić ten pierścionek. Co to ma wspólnego z żyłami wodnymi? No nic. Jeżeli taki radiesteta dalej mówi, a on załóżmy nad zupą się i pyta tego wahadełka, czy zupa jest dobra, czy nie, czy to lekarstwo jest dobre, czy nie, no to komu on zadaje pytanie? To jest konkretny dowód na mediumizm, jaki za tym czymś idzie. Nie? To dopiero będzie poruszać dalej, ale to świadectwo akurat też daje mi taką broń do ręki akurat przeciwko temu, tym pewnym zachowaniom, które my wprowadzamy w życie, Z których sobie nie zdajemy sprawy, że one mogą nas niszczyć.
Wiem, że zdarza się tak, że są różnego rodzaju czasopisma, które pokazują listę rzeczy, które można tam nabyć. No i wśród na przykład pierścienia Atlantów, różnych złamanych krzyży i innych dziwnych symboli można znaleźć na przykład normalny krzyżyk papieski albo Matkę Bożą w cudownym medaliku lub tego typu różne chrześcijańskie rzeczy. To nie powinno uspokajać, prawda? Bo czasami to ludzi uspokaja. Widzą, że jest coś katolickiego, no to jak obok jest coś nie wiadomo co, no to pewnie też jest dobre.
Nie powinno uspokajać, bo to jest jeszcze inne pytanie, tak? Czasami powiem brutalnie, no nie każdy symbol krzyża musi oznaczać Jezusa, tak? Obok Jezusa były jeszcze dwa inne krzyże. I to powiem tak, też doświadczenie uczy, że kupowanie pewnych dewocjonaliów, które nie są kupowane w sklepach do tego poświęconych, nie chodzi tutaj teraz o reklamę, tylko właśnie o pewne zagrożenia, może powodować też pewne, i to czasami bardzo mocne, perturbacje duchowe. Dlaczego? Czytałem też bardzo mocne świadectwo osoby, która kupiła krzyż na straganie w Częstochowie. I od momentu, kiedy ten krzyż kupiła, zaczęły się dziać naprawdę też straszne rzeczy u niej w domu. Rzeczywiście potrzeba było tam modlitwy o uwolnienie. Inne świadectwo takiej młodej pary, która będąc w Indiach jako chrześcijanie zaprzyjaźnili się z Hindusami. I kiedyś, że tak powiem, w ramach niby rzekomej przyjaźni otrzymali piękną figurę Jezusa od nich, z takiego pięknego niebieskiego kamienia. Od tego momentu zaczęły się dziać dziwne naprawdę doświadczenia w domu tych chrześcijan. Doszło do opętania u tej młodej kobiety. W czasie egzorcyzmów okazało się, że powodem opętania była właśnie ta figura. Ta figura brała udział w pewnych rytuałach okultystycznych, demonicznych. Poprzez tą figurę chciano rzucić właśnie przekleństwo na tą parę, młodą parę chrześcijan. Ze względu na niesamowitą, jak to powiedzieć, zawiść, zazdrość właśnie tych ich rzekomych przyjaciół. Tak? Oni patrzyli na nich, widzieli, jak oni się kochają, jakie wielkie jest szczęście w nich. I po prostu demon znalazł właśnie tutaj słabość u tych Hindusów i poprzez pewne rytuały odprawiane właśnie tą figurą, którą potem im dano, doszło do opętania. Tak? Tak więc przedmioty, jeżeli mówimy o przedmiotach sakralnych, przedmioty, które dewocjonaliach, należy poświęcić. Należy pójść do sakrystii, poprosić kapłana, żeby poświęcił te przedmioty, tak aby one były rzeczywiście omodlone, oddane Bogu.
I nie kupujemy takich rzeczy nie wiadomo skąd, nie wiadomo gdzie. No i bądźmy czujni, że tak powiem, jeżeli chodzi nawet o coś takiego.
A to też pokazuje, że to tak naprawdę moc nie kryje się w przedmiocie samym w sobie, nawet w takim naszym, tylko po prostu w tym, kto za tym stoi.
Nie. Jasne, no przecież nie chodzi o to, że jeżeli ja założę krzyżyk czy medalik, to, bo to nie jest magia, tak? To w tym momencie wszystkie rzeczy znikną i tak dalej. Nie. Moc, błogosławieństwo, które przecież idzie od Boga, którego pewne te przedmioty symbolizują, ale ono idzie od Boga. Więc tu o to chodzi tak naprawdę, nie? To nie jest amulet. Krzyżyk nie jest amulet. To nie jest tak, że jak ateista, niewierząca osoba, która jest daleko od Boga, zawiesi sobie krzyżyk, to już będzie wszystko w porządku. Teraz Bóg będzie mu błogosławił. Nie. Jesteś daleko od Boga. Musisz nawrócić swoje serce do Niego. Musisz do Niego przyjść. Wtedy On zacznie ci błogosławić.
A to dlaczego jest tak, że ludziom łatwiej uwierzyć w to, że przedmiot może dać im szczęście, niż w to, że Pan Bóg może je dać? Przecież o tym mówi Pismo Święte, o tym mówi nasza wiara. Pan Bóg wie, którędy prowadzi droga do szczęścia, do tego, żeby było nam dobrze. A my wolimy przedmiot.
Bo przedmiot jest łatwiejszy. Bo wiara wymaga zaangażowania. Wiara wymaga życia rzeczywiście głębokiego. Właśnie czym się różni magia od modlitwy, od takiego prawdziwego życia, życia sakramentalnego, życia Bogiem. Jeżeli ja uprawiam magię, to tak naprawdę nie potrzebuję nie potrzebuję wierzyć w to. To jest dopiero niesamowicie ciekawe. Ja nie muszę wierzyć. Ja nie muszę wierzyć w to, że to w ogóle zadziała, bo moc tego przedmiotu magicznego, czy moc danego rytuału magicznego wynika z przeprowadzenia konkretnych czynności, wypowiedzenia konkretnych słów w jakimś konkretnym środowisku, czy momencie i tak dalej. Z tego wynika moc działania tego przedmiotu. Ja nie muszę wierzyć, ja nie muszę być w stanie łaski uświęcającej, ja nie muszę prowadzić życia moralnie takiego poustawianego. Nie muszę być człowiekiem duchowym. A to wszystko muszę mieć, jeżeli mówimy tutaj znowu o relacji z Panem Bogiem, z modlitwą, tak? Kiedy ja staję przed Bogiem i próbuję coś od Boga otrzymać, modląc się do Niego, tak? Prosząc Go o jakąś łaskę, to rzeczywiście pierwsza podstawowa rzecz to na ile ja jestem realnie blisko Boga, na ile ja jestem właśnie, czy ja jestem w stanie łaski uświęcającej, czy ja wierzę w tego Boga, czy to jest tylko klepanie modlitwy, czy to jest prawdziwe spotkanie z Bogiem. A teraz, kiedy wchodzę w relację z magią, no to co? Jeżeli ja założę sobie pierścień, jeżeli ja założę sobie amulet, tam nic więcej nie potrzeba. To ma działać tylko przez samo siebie. Zaś jeśli ja tutaj liczę teraz na pomoc od Pana Boga, no to co? No to ja muszę przestać grzeszyć, to ja muszę stać się człowiekiem dobrym, to ja muszę się zaangażować w życie duchowe. No to co jest łatwiejsze? Diabeł daje łatwe odpowiedzi. Próbuje dać nam bardzo szybkie, proste, łatwe odpowiedzi, tak? Tak, abyśmy się nie zmęczyli, abyśmy się nie zaangażowali, abyśmy nie stawali się lepsi.
A co jeśli znamy takie osoby w naszym otoczeniu, które noszą tego typu rzeczy, na przykład pierścień Atlantów, bo to jest akurat taka o tyle prosta sprawa, że wiadomo, że jeśli on jest, no to już coś się za tym kryje niedobrego. To co my możemy zrobić, co my możemy powiedzieć? Czasami no nie mamy żadnych takich argumentów. No a zostawienie takiej osoby, kiedy mamy świadomość, że zostawiamy ją czasami w rękach szatana, tak? To jest chyba niewłaściwe.
Czyli ja bym spróbował to może w ten sposób podać, tak? Trochę, no wiadomo, grzecznie, to jest pierwsza rzecz, tak aby nie zrazić tego kogoś. Słuchaj, no słyszałem, czy słyszałam, że te rzeczy właśnie nie tylko, że nie przynoszą jakiegoś tam szczęścia, błogosławieństwa, tylko przynoszą przekleństwo, że przez to może dojść do jakichś tam zniewoleń. Słuchaj, czytałam różne świadectwa na ten temat, wiesz, ludzie opisują tam straszne rzeczy, co się potem zaczęło dziać. Tak, aby mieć, no spróbować mieć jakieś tam argumenty nie popierające to, no bo rzeczywiście jest, świadectwo można znaleźć. Nawet na internecie. Tutaj polecam też dobrą stronę egzorcyzmy.katolik.pl. Tam znajdziecie Państwo dużo materiałów, rzeczy do słuchania, do oglądania, dużo świadectw. I możemy, mamy już dzisiaj jako chrześcijanie, mamy materiały, mamy zdolność, chociażby ten program, tak, jest też po to, aby uświadamiać. Więc jest miejsce, są rzeczy, które nas coraz bardziej uświadamiają. Nie możemy zrzucić winy na to, że po prostu no ja nie wiem, bo coś tam. Spędzamy godziny na oglądaniu telewizji, internetu, gier i tak dalej. Spędzamy pół naszego życia na różne inne rzeczy, które sprawiają nam przyjemność. A nasze życie duchowe czasami leży w gruzach. Więc nie jesteśmy w stanie się usprawiedliwić przed Panem Bogiem, że ja nie miałem czasu. No nie miałem czasu, Panie Boże, bo dzisiaj jeszcze obejrzałem sobie 3 seriale. Albo nie wiedziałem o tym, no bo ktoś mi nie powiedział, ale sam akurat nie chciałem w to wejść, prawda? Szukamy różnych rzeczy na internecie, które pozwalają nam, no właśnie, znaleźć, nie wiem, dobre konto w banku czy coś w tym stylu, tak abyśmy nie zostali oszukani. A to, co jest duchowe, jest bardzo często pomijane. A przecież to jest najważniejsze. Od tego zależy cała nasza wieczność. Są materiały, więc można to znaleźć, można poczytać różne świadectwa i się tymi świadectwami podeprzeć, tak? Próbujcie, kochani, być, tak jak mówi Słowo Boże, bądźcie czyści jak gołębice, ale podstępni jak węże. Wykorzystać to, co daje nam Pan. Nasze dary, nasze zdolności, naszą wiedzę i to, co Bóg nam, że tak powiem, podsyła. Pomódl się, poproś, bo Bóg będzie cię oświecał, będzie ci podrzucał pewne materiały, które pozwolą ci mieć dobre argumenty w takich sytuacjach. Zdaję sobie z tego sprawę, że jest trudno komuś wybić pewne rzeczy z głowy, że diabeł też robi wszystko, żeby do tego nie doszło. Na pewno modlitwa jest tutaj też potrzebna. Modlitwa o uwolnienie dla takiej osoby. Omadlać, najlepiej różańcem.
Msza święta, można zamówić mszę świętą też o uwolnienie takiej osoby z jakiegoś zniewolenia. Ale jeżeli jesteśmy ludźmi wiary, jesteśmy blisko Boga, każda z takich rzeczy jest wygrana.
Myślę, że warto też polecić naszym słuchaczom w każdy ostatni poniedziałek miesiąca na antenie Radia Niepokalanów transmitujemy mszę świętą o uzdrowienie od ojców jezuitów z Łodzi. To też chyba dobra droga, prawda?
Oczywiście, takie msze z modlitwą o uzdrowienie czy o uwolnienie, jeżeli pewne rzeczy się dzieją w naszym życiu czy w życiu naszych bliskich, a chcielibyśmy tego błogosławieństwa Bożego, abyśmy poczuli rzeczywiście, że Pan zrobił wszystko, że odcięliśmy się od tego zła. One są bardzo dobre. Takich mszy jest sporo. Też Państwo znajdziecie te msze, jeżeli wystukacie wyszukiwarkę msza z modlitwą uzdrowienie. Są one w całej Polsce odprawiane, więc można spokojnie je znaleźć i po prostu pójść tam i pozwolić Jezusowi, aby Jezus nas uwalniał.
Zachęcam też naszych radiosłuchaczy do zaglądania na naszego radiowego Facebooka i stronę www.radioniepokalanów.pl, gdzie można znaleźć m.in. plakat z tymi znakami, których nosić się nie powinno, którymi nie powinniśmy się podpisywać, może tak to powiedzmy. Jeśli mają Państwo jakieś pytania odnośnie tego tematu, to oczywiście można je zadać ojcu Remigiuszowi, przynajmniej na niektóre postara się odpowiedzieć w czasie naszych kolejnych audycji. remigiusz@radioniepokalanów.pl to jest adres e-mailowy do ojca Remigiusza. No i oczywiście można też drogą tradycyjną Radio Niepokalanów, ulica Ojca Kolbego 5, 96 515 Teresin z dopiskiem zagrożenia. Ojcze, zakończmy modlitwą, jak zwykle.
Panie mój Boże, Ty, który pokonałeś szatana na krzyżu, proszę Cię, niech moc tego znaku, moc krzyża Twego świętego, na którym Ty oddałeś za nas życie, zmiażdży wszelkie działanie zła, zniszczy je w naszym życiu. Panie, daj nam doświadczyć zbawienia, które wysłużyłeś nam na tym krzyżu. Daj nam doświadczyć Jego mocy. Daj nam doświadczyć uwolnienia, które nam ono daje. Bo Ty przybiłeś do krzyża wszelki grzech, wszelkie cierpienie, wszelkie zło, abyśmy my byli wolni. Proszę Cię, Jezu, w imię Twoje, niech moc tego krzyża triumfuje w naszym życiu. Proszę Cię o to, Panie, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Amen.
Radio Niepokalanów 102,7 FM oraz 98,6 FM w Łodzi.
Błękitne granie.